Zanim wraca Maciej Rosołek, chce przekazać krycie, ale trzeba mieć na oku stopera Celticu. Teraz fantastyczne dośrodkowanie, ale dośrodkowanie to 1% tego sukcesu. Strzał, marzenie Reo Hatate, kapitalny wolej i 100% mijanka z Arturem Borucem.
Świetnie rozegrana akcja przez Celtic. Wszystko się zgadzało. Kiedy była możliwość, grali do przodu. Jeżeli nie było, zamienili strony. Bardzo trudny element techniczny, dobre dośrodkowanie. I za chwilę zobaczymy sobie <laughs> w powtórce. Musisz zwrócić uwagę na reakcję Artura, jak się powstrzymał. Jak się powstrzymał, żeby huknąć tam, krzyknąć na swoich obrońców. Że tak nie będzie, oczywiście.
2-0 dla Celticu, nie ma w górze flagi sędziego asystenta. No, tę sprawę załatwili dwaj Japończycy. Podawał Reo Hatate, który do swojego gola dorzuca asystę przy trafieniu Daizena Maedy. Kapitalne rozegranie, już takie dzisiaj było grane bardziej statyczne między O'Reillyem a Jamesem Forrestem. Teraz Japończycy zrobili to w pełnym biegu.
No nie sądzę, żeby tutaj Celtic oglądał mecze Legii, analizował i opracowywał jakiś specjalny styl. Naprawdę tutaj imponują. A właśnie w tej ostatniej części boiska. Zobaczmy, jedno podanie nie było spalonego. Świetne, znakomite, dopieszczone. Tego, czego brakuje Legii, tego dokładnego podania, ale też wyśmienite wyjście na pozycję i bez przyjęcia.
Przed bramką Kacpra Tobiasza. Maciej Rosołek, Maciej Rosołek sam na sam, Rosołek! Jest złapany kontakt, Maciej Rosołek, nie było faulu. Wydawało się w pierwszej fazie, że on jest skazany na pożarcie w pojedynku ze znacznie mocniejszym Cameronem Carterem Vickersem. Chyba tak po profesorsku Amerykanin chciał podejść do tego pojedynku, a tutaj niespodzianka, bardzo dobra gra ciałem Macieja Rosołka.
Wydaje mi się, że to bardzo przemyślane i tutaj trener zwraca na to uwagę Tobiaszowi. Po złapaniu piłki szybkie wprowadzenie. Tak się zastanawiałem, czy tutaj nie wyszedł z piłką poza pole karne, ale tak się nie stało. Tutaj Rosołek świetnie.
Już bił tego Lirim Kastrati, nie było więc okazji na zagranie mocnej po ziemi prostopadłej piłki. Robert Pich, Filip Mladenović, Mladenović do Josue, Josue prawą nogą! Ależ kapitalny Josue, ale poprzedzony rewelacyjnym, piekielnie trudnym przyjęciem piłki.
No i mieliśmy tego w pierwszej połowie. Josue świetnie zaczął, ale później spuścił tonu bardzo, ale to bardzo. Natomiast tutaj no, pokazał błysk tego swojego nieprzeciętnego talentu. Też znakomite dośrodkowanie Mladenowicza. On nie szukał w polu karnym nikogo, wiedział, że tam będą małe szanse. Delikatna podcinka na 16 metr. No i prawa noga Josue.
Dobry, szybki atak Legii Warszawa lewą stroną. Filip Mladenović dostrzegł Josue. Miękkie zagranie. Na utrzymanie wyniku. Artur Boruc 2-2. Jest ok. Ostatni gwizdek sędziego Pawła Raczkowskiego. Nie ma tutaj przedłużania ani pierwszej, ani drugiej połowy, więc czas efektywny po 45. Trzeba trochę krzepy, to prawda.
Nie ma szans, panowie. Dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj przyszli tutaj tak licznie. Wiem, że mam dużą rodzinę. Dobra, koniec mazania się. Panowie, zróbcie mi przyjemność i wszyscy razem zaśpiewajmy, ale wszyscy. Gdybym jeszcze raz miał urodzić się. I tak na szybko jeszcze. Panowie, jeszcze jedno dla wszystkich zainteresowanych. Hasło okoń. Dawaj. Na razie, dziękuję.
Podziękowanie dla byłego klubu Celticu Glasgow, do którego wyjechał z Legii Warszawa Artur Boruc i tam zrobił zawrotną karierę. Stał się ikoną klubu z Glasgow, The Boys. Artur Boruc, teraz rundka honorowa przy ulicy Łazienkowskiej. No te obrazki mówią zdecydowanie więcej niż słowa. Nie da się spełnić wszystkich tych próśb dzisiaj w ten jeden wieczór przy ulicy Łazienkowskiej, tym bardziej, że Artur ma na pewno jeszcze dużo obowiązków tutaj do wypełnienia, między innymi.
No i życzyć powodzenia w tym życiu, życiu po życiu, jak to się mówi piłkarskim. Na pewno mają plany razem z rodziną.
Artur Boruc kończy swoją bramkarską wielką karierę w reprezentacji, 65 występów, 3 wielkie turnieje.